Prezentujemy wyjątkowe szachy turniejowe Staunton siedem w kasecie intarsjowanej. Figury są bardzo duże, król ma aż dziesięć centymetrów wysokości. Są podklejone zieloną podkładką filcową dla lepszej ochrony szachownicy. Ich klasyczny design jest przeznaczony zarówno dla profesjonalnych graczy, jak i dla osób dopiero zaczynających przygodę z grą. Wewnątrz kasety znajduje się zielona wkładka zabezpieczająca figury. Kaseta jest wyjątkowa. Ma wymiary pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów i została wykonana metodą intarsji z drewna mahoniowo-jaworowego. Wyjątkowe są także oznaczenia, stylizowane na średniowieczne litery i cyfry. Całość prezentuje się niesamowicie elegancko i profesjonalnie. Zapraszamy na nasze szachy po szachy Staunton we wszystkich rozmiarach.